Kolejnym dniu budowy. Dzisiaj mamy gościa, Paweł z Przygoda T V, T V, T V, T V.
Siema. T V. No.
Pomaga mi skręcić meble ze sklejki. Robimy pierwszą półkę pod y, przetwornicę z y, Vevora. Paweł ma już jakieś doświadczenie ze sklejką, to myślę, że będzie mniejsza popelina niż bym zrobił sam.
Już tutaj mamy przetestowane różne y, sposoby na to, jak się za to zabrać. Na razie tutaj testujemy, ale już wszystko wiemy co i jak. Dobra, widzowie, obok systemu ja wam pokażę, co będziemy dzisiaj robić. Jestem już w autobusie u Adriana. I spójrzcie, tutaj za kierowcą jest takie miejsce na prostownik. To się chyba tak nazywa? To jest prostownik? Prostownik, e, falownik, nie wiem co. Będą jeden obok drugiego. Chcemy je przykryć. Tutaj będzie półeczka elegancko, będzie sobie mógł kłaść jakieś pierdoły. I taki oto będzie tutaj bajer. Wychodzimy stąd. Dobra. Czy to się kameruje się?
Chyba tak, no.
Pan. Patrzcie tu.
I przewiercisz dwie płyty od razu na raz?
Aha, nie chciałbym tego. A to się na, wy na wylot będzie wiercić?
Chyba tak, no.
Dobra. Taki nawiertak z temu. Zajebisty. Nie wiem ile, trzynaście złotych czy ile?
No, gdzieś tyle.
Pan teraz to złapał tymi kątownikami, one tylko tak, żeby złapały jakkolwiek. Weź jeden tam.
Fajne.
No fajne, no.
A dużo kosztowało?
<laughs> Też nie, jakieś dwadzieścia złotych. No tylko to jest tylko takie do podtrzymania właśnie, jak nie masz ręki.
No ale wystarczające.
No właśnie.
I jeszcze ci dociska fajnie?
Tak, no i teraz już sobie możemy to wkręcić, nie?
Zgadza się.
Elegancko!
Tak osiemnaście centymetrów?
Wysokości?
No, żeby zaraz nad tym było. osiemnaście i pół zrobimy.
Idealnie, patrzcie jak pięknie.
No właśnie tutaj końcówka spierdoliła.
Wiedzieliście ludzie, że można tak używać kątownika też?
To może troszkę za mocne te linie narysowałem w sumie, bo nie przemyślałem tego.
Dobra, wyszlifuje się to pan. Chyba że dotniemy jakąś taką yy, kawałek tej sklejki na osiemnaście. Czy tam na ile, jaka jest odległość?
Na osiemnaście gdzieś, no.
Nie, odtąd dotąd jaka ma być odległość.
Na osiemnaście można zrobić już.
A skąd wiesz, że to jest na osiemnaście?
Bo mam oko.
Tutaj szef ufa swojej e, miarce, e, która jest wbudowana w pile. Ja nigdy nie ufam swojej miarce wbudowanej w pile.
No to patrz.
No. No jest osiemnaście i pół, jak mordę strzelił, no. I też prowadnica tutaj jest pierwszej jakości oczywiście.
Nie jest.
No właśnie, oto tutaj piję do tego. <clears throat> Ale spójrzcie, no nie trzeba mieć nie wiadomo jak dobrych narzędzi do tego, żeby e, zbudować sobie kampera z autobusu. Naprawdę. To jest podstawowe narzędzie. E, chyba najniższej półki, jakie tylko może być.
Nie.
Dobra, przepraszam już, już, już nie wchodzę tutaj w te, e, w twoje sprzęciory.
Nie przesadzaj.
Ja nie mogę na to patrzeć. Panie, weź to popchaj takim klockiem. Nie, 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 bo krzywo, krzywo.
Tego ładnie.
Dobra, ja ci ufam. Dobra, narobiłem paniki niepotrzebnie. Takie sztywne, że wiesz, że to powinno bez problemu. Już? I tutaj jeszcze jakoś, no. I co, jest na środku? Ty, no nie jest w ogóle, popatrz, jeżeli chodzi o tą linię, którą narysowałeś.
Coś nam spierdoliło.
Aha, bo ty dałeś...
Czekaj, no teraz jest tak jakby lepiej, ale...
A nie, spierdala coś.
Ale tam, tam w środku.
No.
dwadzieścia.
Yy, słuchajcie, nie wiem, czy to widać. Nie, no ja to widzę.
Widać, widać.
<laughs> Mamy przesunięcie tutaj. Jest cztery i pół, a tu jest cztery i dziewięć.
Delikatne.
Tak więc jest cztery milimetry.
Musiało się.
Yy, nie wiem jakim cudem, to te kantówki musiały być jakieś krzywe chyba, bo to położyliśmy na kantówce wcześniej. Yy, tu się ładnie licuje, a pokaż drugą.
Tu jest. Tu troszkę brakuje, ale...
No ale patrz jak ona jest krzywa. No a tutaj to nie, tutaj się nie licuje.
Nie, kantówka. To trzeba tutaj podnieść po prostu, wykręcić te wkręty. A tu?
No z jednej strony.
Tutaj ta strona jest chujowa, tak jak mówiłem.
Dobra, to to wykręcamy i podnosimy i będzie gites. To akurat będzie przy ścianie, nie będzie tego widać, nie?
No, nie będzie, nie będzie.
No to będzie na wierzchu.
To jest dobry plan.
Weź tą brudną kantówkę, człowieku.
Obróciłem czystą stroną.
No to to jest, patrz, już sobie zasyfiłeś pół mebla.
Ale to mówię, że się przeczyści. Idź tam, kręć lepiej.
To teraz...
Ty, tutaj też jest taka, no.
No, myślę, że...
Coś sobie tu położysz na stałe. Może jakąś matę na przykład.
Tak, taką matę antypoślizgową.
Tak jest, coś sobie wymyślisz.
No i...
Chcemy sobie tutaj takie coś przyczepić. Najłatwiej byłoby to obkleić klejem do drewna i by było, tak? Ale no nie mamy kleju do drewna. Ej. No. Więc y, użyjemy y, połączeń ukrytych. Przewiercimy się tutaj tak pod kątem i tutaj pod kątem. I ta część jest tutaj przy ścianie, a ta część będzie tutaj zaraz.
Niewidoczna.
No też taka, no niewidoczna powiedzmy, no. Mamy element do tych e, połączeń ukrytych, mobilny taki, tylko że to jest tak niewygodne miejsce, że tutaj Adrian musi przytrzymać. Adrian, przytrzymaj proszę cię.
Ale nie tu.
A gdzie?
A
A, z tej strony, no racja. To co, yy, w którą się wwiercać te?
u góry pierwszą chyba, no. To jest fajnie już. Przeszło, no.
Przeszło na wylot, nie?
No.
A bardzo źle to widać?
Nie, nie, nie. Jak nie, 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 nie dawaj, nie wkręcaj już.
Nie? O tyle.
Chyba nie. No to dobra, no to jak trzyma, to okej.
Chyba że go skrócimy.
Ile tak? Tyle?
E, z racji tego, że te wkręty są na o wiele grubszą sklejkę, to musimy je skrócić i tutaj będziemy robić właśnie taką akcję.
Tyle czy?
No tyle, no. E, z kantóweczką, oczywiście B H P. E, ja tak nagram, żeby nie było widać, że nie masz okularów, dobra?
<laughs> I, i rękawiczek i nic w sumie nie mam.
No dawaj, dawaj. No i dobre.
No. To ma wejść tak. Są z nas majstry czy, czy nie są?
Kurczę, panie.
Kurwa jak stąd.
Yeah! No ale to tak się opiera ledwie.
No, ale to się zrobi.
Będziesz to do ściany jeszcze przywiercał?
Tak, tak.
A weź wsadź jeszcze ten, ten B J Digital Inverter. To wygląda jak spawarka w ogóle.
No, no.
To nie jest spawarka?
Nie. To jest ładowarka do akumulatorów z funkcją rozruchu. Idealnie to pasuje.
Nie planowałeś w ogóle mieć tej przestrzeni tutaj, no nie?
Powiedział. Nie.
Ty chciałeś to po prostu tak...
Zabudować, a tu buty wejdą jak skurczybyk.
To, i to ile?
Ile butów? Tylko nie wiem, czy, nie, czy dobre miejsce przy tym.
Tutaj se siateczkę walnij jakąś, żeby ci, wiesz, nie wypadały rzeczy.
Tutaj matę kupię na wymiar taką, wiesz, antypoślizgową, jakiś telefon, jakieś pierdoły.
No. Ekstra. A z tej strony?
Nie, fajnie, fajnie, jestem zadowolony. Będzie co z ciebie.
Tak? No będzie, będzie. To dwóch majstrów to nie jeden.
Jest zabudowa na rurę, żeby jej nie było widać.
No.
I tutaj będzie kolejna, jedna półka tutaj i druga półka tam.
Chcesz wykorzystać przestrzeń? Dobra, chodźmy do komputera, pokażesz mi, o co chodzi.
No.
Chcesz wodę z lodówki?
A pewnie.
A pewnie?
No. Patrzcie, jaki kawaler, kurczę.
To masz, ta jest dla ciebie. A jaki gościnny, wodę ci przygotowałem.
Lodówka typowo kawalerska.
I teraz mamy tą szafeczkę, która jest, która jest trochę bardziej skomplikowana.
Fajnie ten zagłówek ci wyszedł.
No fajnie, też jestem zadowolony. Powiem ci, że jak na pierwszy raz to zajebiście, no.
A ty sam to jakoś tam tapicerowałeś?
Tak, Paweł, Paweł mówi, że
I zalakierowałeś? No bardzo ładnie to wyszło, naprawdę.
jej nie zalakierowałem jeszcze, ją będę lakierował dopiero. Tu jest zalakierowana, to jest w ogóle ze starej, to była podłoga w tym autobusie.
Aha, ona taka jest surowa. O! I wykorzystałeś materiał.
No.
To się ceni. Fajnie. Dobra, idziemy do komputera, co tu się dzieje?
Pokaż w ogóle tak widzom, ile masz wzrostu?
Metr osiemdziesiąt siedem. Cześć. A ty ile masz?
No, metr osiemdziesiąt.
Tak.
Takie coś. Tu mamy dwie półeczki.
Łocie panie, żeś wymyślił.
To jest skomplikowane, no.
Pokaż to, obróć to.
Dwie półeczki tutaj i tutaj.
No.
A tu jest fotel pilota.
Fajne.
A to jest zabudowa na tą rurę od rekuperacji.
Ale tutaj w środku to jest jed- jeden element tylko, no nie?
Tu jest jeden.
Aha.
To jest skomplikowane.
Mhm. Powiedz mi, gdzie jest, czyli tak, góra, to i to jest jeden element.
To jest, to jest level... So, są dwie tak jakby osobne szafeczki, co nie? Jedna to jest zabudowa na rurę od rekuperacji, to jest ta górna część.
No widzę, no. Zacznijmy od dołu.
To od dołu, no to możemy to wypieprzyć stąd.
Może schowaj tą górę, no.
E, tylko teraz o, o tam damy. I mamy dół.
No. Okej. Okay. Chodzi mi o to, gdzie są... Pokaż od spodu.
Dwie płyty, mamy dwa boki, dół, od dołu możemy zacząć. Od górnej i dolnej płyty.
No dokładnie.
I od tej dużej. I tak tego boksa możemy skręcić.
Pokaż od dołu. Okej. To tak naprawdę tak.
Nie ma nic, cała płyta.
Jeden element, drugi, trzeci.
I tu czwarty, i, i tu mamy takie pełne elementy, tylko musimy je znaleźć.
I tu czwarty. Prościzna.
A potem, potem jeszcze jest w środku jeden.
Aha, potem trzeba będzie wymierzyć środek.
Tutaj w środku trzeba wstawić i te dwa. I na końcu przychodzi ten.
Mhm.
To najpierw chyba by pasowało tam posegregować te płyty tak, jak mają być.
Aha, bo nie są, nie są podpisane.
A nie, nie.
Ty masz to wszystko w jednym projekcie, całego busa?
No.
<laughs> Kurwa grubo. Ej, czekaj, jak to się przesuwa? O, tu jesteś. Płacisz za to?
Przeglądarkowa, nie, to jest darmowe. Skacz.
Ludzie, macie darmowe programy, możecie sobie projektować co chcecie, tylko trzeba poświęcić dwie minuty na zobaczenie filmu w internecie, jak się projektuje w SketchUpie rzeczy. Najczęściej zadawane pytanie pod moimi filmami było, w czym projektowałeś meble kuchenne?
U mnie też często. Ja, ja teraz tylko wstawiam po prostu link do mojego filmu, jak projektuję domek.
SketchUp. Tłumaczysz, jak, jak się to robi?
No, domek tam jeden i podstawy SketchUpa.
Ale tak?
Takie podstawy, podstawy totalne.
No.
W filmach. <laughs> Brakuje nam jeszcze półki. Tyle ma być.
Tutaj, stary, mieści się idealnie. <laughs> Zobacz sobie.
No bo to wiesz, nie projektował tego jakiś paprok.
Tak.
<laughs>
Że to idealnie się tutaj mieści. Tylko jak my to teraz złapiemy, stary, w ogóle? Przydałoby się zrobić...
No, obrócimy na drugą stronę pewnie. Do góry nogami.
Dobra, dobra, to jest fajny pomysł i dać tutaj coś na cztery sześć centymetrów, jakąś taką podkładkę.
No. Albo złapać... No to kantówka ma cztery i pół.
Tak? No to idealnie.
Daj jeszcze jedną kantówkę. No, daj.
Trzymaj.
Zobaczymy, czy trafimy, czy nie.
Na jakiej podstawie ty chcesz to zobaczyć?
Na oko.
Chcesz sobie tutaj dorysować tą linię jeszcze?
Eee, zaraz pod tym musisz.
Pod tym? Pod tą linią? Tak, milimetr?
Pod tą linią. Tutaj, no.
Milimetr pod linią?
Tak nawet może ze dwa.
Dobra. Zobacz, czy się nie przewróciłem tam. Będziesz miał taką szparę przy ścianie.
Silikon.
Gdzie ty tam nie masz szpary? <laughs> Wszędzie masz szpara jakaś jest. Oj, nie wiem, czy trafiłem. No trafiłem. Tylko tak trafiłem trochę za, za wysoko. Ciut, ciut, ale to wiem, no.
Lepiej za wysoko niż za nisko.
W tym przypadku to... Czekaj, tam było za wysoko, więc trochę mogę w dół skierować?
Lepiej nie.
Dobra. Jak ty byś chciał to zrobić?
Nic nie robić, po prostu postawić i dwa wkręty tutaj do boazerii. I już mamy temat załatwiony, bo to nie siądzie.
No tak.
I tutaj kolejne dwa.
No.
I jest po sprawie.
Akurat tutaj myślę, że może być szpara, więc będzie trochę ciężko.
Najszybsza. No zobaczymy zaraz.
No to dobra, przymierzmy.
Chwila prawdy. Jak ciasno. Ktoś to na wymiar robi. Prawie dobrze. Ta pasuje, ale tą tak jakby pasowałoby troszkę wykrzywić. O, teraz nawet są razem zgrane.
No.
Bo jakbym tą cofnął z kolei do tej. Dobra, wiem, o co chodzi.
To wtedy nie przyczepimy jej do boazerii.
A może tam wytniemy.
Tu masz jakiś taki ćwierćwałek, wiesz, na dole, dlatego on, on blokuje, ale nie wiem, czy ty możesz go wyrzucić.
I może go wywalimy. Może go...
Tutaj to... Hmm. Czekaj, zastanówmy się.
Trzeba poszukać kompromisu tutaj.
Tak. Ja bym to tak zrobił, że...
Kompromis fajny jest, jak ta szafka jest dowalona tak.
Tak. I wtedy sobie ją przytwierdzasz tutaj u góry wkrętami do boazerii.
I wtedy zajebiście tutaj wkrętami i mam w dupie.
I nie trzeba robić wzmocnienia. I co? Tutaj sobie walniesz może jeszcze jakąś na przykład też sklejkę taką dwanaście, nawet tak wepchaj jedną.
No, no, no. Coś takiego trzeba będzie zrobić.
Myślę, że się zmieści. A tutaj będzie taka półeczka, no niestety. Albo stety, no co. Ty, albo możesz sobie ściąć w ogóle tą półkę na dole o ten centymetr. Na pile po prostu obracasz tym i przejeżdżasz.
Aha. No może.
No i niestety, mamy szafkę wstydu. Eee, jest ona za długa. Ponoć mówią, rozmiar nie ma znaczenia, a jednak ma. Eee, trzeba będzie ją dociąć. Wymyśliliśmy, że po, po, poradzimy sobie w ten sposób. Tutaj mamy linię.
Eee, nie, przy, nie przypisuj mi swoich zasług.
Tyle trzeba przyciąć. <laughs> Dobrze. Eee, ja to dobrze zrobiłem, tylko tutaj majster źle wymierzył. I teraz tak, proszę bardzo, odpinamy tutaj prowadnicę. Pan to położy tutaj na płasko i do prowadnicy. O, taka piła, proszę bardzo.
Taki operator.
Jezu, kurwa, ja będę cały czas narzekał. Eee, o, jakoś tak, o, coś takiego. Popatrz się pan, będzie? Jakoś tak?
Mm.
Nie, trochę, trochę, tak, trochę trzeba to popchnąć.
Wiesz, która krawędź piły ma być? No, no, troszkę pchnąć.
O.
Okej. Chwila prawdy, pokazuj krawędzie. Nie, to jest do wyszlifowania, bardzo, bardzo ładne. Jak powoli ten, to widzisz, nie, nie ma tragedii.
Tak.
Jeszcze to wykręcić, przyciąć, obrócić i, i będzie bajka.
No tak. I próba generalna. Wkładanie. I jak się licuje?
Zajebiście.
Czekajcie.
Jak stąd? Prawie że.
Teraz ta kamera niestety.
Czekaj.
To sobie już ustawisz, myślę, że...
To by pasowało skręcić w ogóle ze sobą. Też te szafki i by było spoko, jakbyśmy to skręcili chyba.
A jak tam przy ścianie?
Tutaj ta krawędź by chciała troszeczkę.
No idealnie, panie.
No to by tak chciał. Ty, no tak jak teraz.
Tu będziesz robił jeszcze jakieś też półeczki?
Tu będą chyba haczyki na kurtki, takie rzeczy.
O, super.
U góry tylko muszę jeszcze dokończyć.
A tu?
Tu tak samo.
To po coś tyle haczyków?
Co? Dużo kurtek będzie miał. <laughs> Dziewczynę będę miał kiedyś może.
Tak? Dziewczyny, piszcie w komentarzach. Kawaler do wzięcia, ma fajną, fajny dom.
Paweł niestety już musiał uciekać, więc ostatnią szafkę, w której będzie stał kwiatek, zrobiłem samodzielnie. Nie było tutaj nic skomplikowanego, w zasadzie to taki najprostszy, jaki może być boksik. Mimo wszystko jedną płytę uciąłem za krótką i złą stronę złożyłem tego boksa. I przez tą pomyłkę finalnie musiałem jeszcze raz skrócić boki szafki, tak żeby weszła na szerokość. Przez co z kolei była trochę za niska i musiałem na koniec sztukować i podłożyć pod nią dwie płyty, żeby górą dochodziła do samej boazerii. Trzeba ten styropian wbić młotkiem chyba w ścianę, bo wystaje trochę. Pianka spuchła i wywaliło. Mam nadzieję, że nic nie rozwalę. Jest kawałek kantówki, o tej. Trzeba go ściąć, no bo przeszkadza niestety, żeby tam weszło do końca. O, jest. Co na teraz muszę tylko posprzątać tutaj trochę. Tu jest malutka szparka. Siedzi ciasno. Dzisiaj to tyle. My widzimy się w kolejnym odcinku, w którym zrobimy trochę prac mechanicznych i mam nadzieję, że uda się skończyć robić przegląd.